Środki Unii Europejskiej stanowczo wpłyną na szybszy i wygodniejszy transport ulicami Katowic i okolic. Finansuje ona również budowę nowych odcinków autostrad. Unia Europejska w znacznym stopniu pomogła poprawić krajobraz Chorzowa, na przykład poprzez pokrycie koryta rzeki Raby. Zmodernizowana została oczyszczalnia ścieków Klimzowiec. Przyniosło to korzyści takie jak dostosowanie się do norm Unii Europejskiej oraz zmniejszenie uciążliwych zapachów i hałasów. Za środki Unii Europejskiej została również zmodernizowana kolejka linowa w Parku Śląskim, która jest teraz zdecydowanie wygodniejsza i ładniejsza. Wygląda teraz tak. Popularny teraz Amelung był kiedyś zapomnianym i omijanym z daleka miejscem. Dotacje unijne zmieniły go w świetne i popularne miejsce do odpoczynku. Krajobrazu dopełnia ładna fontanna. A teraz trochę statystyki.